Musimy go sprawdzić, czy on na pewno nie cheatuje. No wiecie, no pokazywało go trochę na antyczacie, no nie powiem, że nie. Antycheacie, Boże, antyczacie. Antyczat, coś takiego w ogóle istnieje? Dobra, zobaczymy, co robi, dobra, proszę państwa, dobra, kupuję coś. Aha, dobra. Uwaga, budowuję łóżko, że tak powiem, nubsko, bo lipa. O, ależ to jest, widzowie, pros! Widzowie, czy wy widzieliście kiedyś coś takiego? Kocham Disa 40, ja ciebie też kocham, jesteś najlepszym graczem na świecie. Dobra, zobaczymy, co on zrobi. Patrzcie, no widzowie, czy wy tak się umiecie budować? No przecież to jest istne cudo, widzowie. O nie, widzowie, to nie było na pewno nic. O nie. Nie, dobra, to nie było nic, widzowie. Pamiętajcie, widzowie, że losujemy 200 zł pod odcinkiem, więc zostawcie oczywiście łapkę w górę i swój nick. No i patrzcie, no on jest, widzowie, najlepszy. Nie, on jest, widzowie, najlepszy. Gamemode, creative, pyk. Dobra, <laughs> idziemy, idziemy. Zobaczymy, co on zrobi, jeżeli zniszczymy mu parę bloków. Czy on się skroi w ogóle? Patrzcie, on ma takie cheaty, że to niszczy. <laughs> Boże, to jaki śmiech. Dobra, zobaczymy, czy dalej ma takiego skilla w budowaniu. Tak, widzowie, oczywiście, no nie, no widzowie, ja się przy nim chowam, zobaczcie, jaką szybko super buduję. Dobra, to jest, widzowie, szef nad szefami, a autentycznie to jest szef nad szefami, dlatego powinniśmy wziąć chyba łuk, strzałę i siabadabadu, siabadabadu. <laughs> O nie, to było głupie. Dobra, dawaj, zobaczymy, czy on ogarnie w ogóle, że ktoś go tutaj bije. Patrzcie, nie ogarnia. Taki jest z ciebie cheater, że nawet nie wiesz, kto cię bije, chłopie. Dobra, ej, patrzcie, ile on ma HP, 7, dobra, uwaga, patrzcie, będzie żar koksa, będzie żar koksa. Czy włączy jakiegoś flya? Nawet antyknoka ma. Aha, deadno, dobra, okej. TP, kocham Disa 40. Nie, jednak żyje, okej, no to widzowie, szapoba, patrzcie to. Bierzemy sobie oczywiście lawę, no i co? No widzowie, zrobimy mu trochę pod górkę, ponieważ zobaczymy, czy on się stąd wydostanie, widzowie, ponieważ jak wiecie, nie można budować na terenie tutaj tego pasa startowego, że tak powiem. Zobaczymy, czy odpali flya. Serio, ja jestem ciekawy, czy on odpali flya. Tutaj zablokujemy jeszcze tutaj oczywiście wejście. <laughs> Sprawdźmy to, jak on to odpali. No to jest szefem, autentycznie jest szefem nad szefami, widzowie. Dobra, zamurowane. Zamurowane, zabarykowane, nie ma w ogóle przejścia możliwości. Patrzcie, ziomeczek mu idzie. A, to on, dobra, patrzcie, sklepię go. Oczywiście, że go sklepię. Dobra, za chwilę i tak dostanie bana, nie? To wiecie, to nie ma różnicy. Ale dobra, zrzucimy go. Patrzcie, no w ogóle nawet. O! Dobra, spadł. Okej, zobaczymy, czy go tutaj zrespi. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, Lena Cox, po co tutaj przyszłaś? No, chłopie, chłopy, po co? A, oni są razem, dobra. Zobaczymy, czy on się stąd wydostanie. Pułapka na cheatera. Uwaga, zobaczymy. Oj, czekajcie, podbudujemy to, dobra, okej, tutaj też. Tak, okej. Sprawdźmy, co zrobi. Ej, dla mnie jest dziwne to, że on nawet dalej nic nie zrobił. Czy on coś pisze na czacie? Nie wiem, coś tam, wiecie, trochę się spina i płacze. Nie, to jest na serio głupie, widzowie, no nie wiem. Pamiętajcie, nie cheatujcie nigdy na serwerach, bo i tak się to źle skończy. Ej, on chyba udaje, że nie ma cheatów, widzowie. On chyba udaje, naprawdę. Co jest? Wywaliło go! Dostał bana! Ej, on chyba się wkurzył. <coughs> Przepraszam. On chyba się wkurzył i chciał normalnie to przeskoczyć. Dobra, nie no, widzowie, szapoba. Ciebie puścimy, Lena Cox, proszę bardzo. Ziomeczek dostał bana. <laughs> Hej, mamy tutaj E5 7 3, nie wiem co, jaki masz dziwny jakiś nick ma. Pokazywał, że ziomeczek ma cheaty i w ogóle on jest chyba krową. Ta, dobra, dobra, krowa. Nie no, zobaczymy, co ziomeczek zrobi. Czy on ma jakieś skille? Widzowie, no wiecie, nie każdy ma takie skille jak, o, na przykład 4, 5, coś tam, coś tam. Gamemode creative oczywiście. Dobra, widzowie, no nie, no nie, widzowie, nie ma w ogóle opcji, że on ma cheaty. No jeżeli wy nie umiecie cheatować, to nie gadajcie na innych, że nie umieją cheatować. O, ej, co? Co? Co jest? Co jest grane? Znaczy, gdzie on, czemu on spadł? Ten typek tak go ten? Ej, ja miałem jakieś ścinkę, dobra, nie widzowie, tak nie może być. Proszę państwa, proszę państwa, bedrock, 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 no bedrock, bedrock, nie wiesz, że kładę bedrocka typowi tym, no cheatami, co nie? Z cheateruchowi, o, zrobiłem normalnie bazę z bedrocka, nie? No nie wierzę. Widzowie, ziomeczek, patrzcie, nie ogarnia, o co chodzi. Nie, pomagam cheaterowi, nie mogę, nie, widzowie, skończę w piekle. Nie wierzę, dlaczego ja to robię? Nie, wytłumaczcie mi, dlaczego ja to robię, ja nie mam IQ. Dobra, jeżeli ja pomagam jemu, czyli temu cheaterowi, to jemu też coś powinienem dać, widzowie, dobra, patrzcie to, mieczyk diaksowy, trzymaj mordo, mordo, trzymaj mieczyk, trzymaj mieczyk, stary. Dobra, szybko, bo ten mieczyk tam jest dobry, nie? On ogarnia, o co chodzi, czekajcie, dobra, trzymaj to, TNT, dobra, trzymaj TNT, trzymaj TNT, trzymaj TNT, patrzcie, o, 3 staki TNT mu rzuciłem, jak zapyla je. Dobra, ej, ziomeczek nie ogarnia, o co chodzi, ej. Dlaczego ja mam zamurowane łóżko? Czy ja naprawdę tutaj pobrałem cheaty bedwarsowo, game, boże, bedwarsowo, bedrockowe? Serio? Pobrałem takie cheaty? Jestem chyba koksem. O, ziom, nie wierzę, patrzcie na ziomka! No i dobrze, Gracjan, jazda z nim, jazda z cheaterem. Nie zniszczę mu jeszcze łóżka. Chcę zobaczyć, jak się pobawiam oczywiście we dwóch. Cheater versus normalnie Gracjan. Gracek, Placek, tak, Gracek, Placek. Dobra, patrzcie, ale to jest, przecież on się sam wysadzi, no nie mogę. ZH jest jeszcze, nie ma tej mordeczki, co ma cheaty. Czy on dostał bana przypadkiem? Dobra, dostał bana, nie ma tematu, dostał bana. Dobra, nie, to ja muszę to usunąć, czekajcie, bo tak nie może być. Dobra, dostał bana to... Dobra, Mati Elobenz jest koksem w budowaniu, zobaczcie to. Mati Elobenz jest on go cofa nawet. Nie mogę. On, widzowie, jest cheaterkiem. Nie no, widzowie, ja mam po prostu ból dupy, że on jest taki dobry. Ej, co jest? Co jest? Dlaczego typek ma... What the fuck? Ej, nie, serio, o co tutaj chodzi? Kto to jest XD Mateusz? Co? Czy ktoś mi wytłumaczy, co tu się dzieje? Co kuźwa to jest? Czy to jest MVP++, to jest prywatna chyba gierka, tak? Dobra, ja już chyba byłem osikany, że tak powiem. To musi być prywatna gierka. Ale mniejsza w to, widzowie. Mati Elo Benz dał tutaj pułapkę na tego do swojej bazy, no dobra, ale i tak cię będę śledził i będę cię widział, chłopie. O, już od razu zeszło. No od razu lepiej. Sprawdźmy, co potrafi. Dawaj, pokaż, co potrafisz, stary. W ogóle może poudajmy, że ten Mateusz mu dał staka TNT czy coś. Uwaga, zobaczymy, co on robi. Patrzcie, what the fuck? Nie, ależ on jest dobry, widzowie. Ej, nie, serio, to było cheaty czy nie? Bo w sensie da się tak budować szybko. Ja jestem noobem, ale patrzcie. A, nie, <laughs> no bo ja, <laughs> wiecie, o co chodzi, no nie, nie robię tego drag clicka, tego, o, czekajcie. No, umiem to robić w miarę, ale wiecie, ciężko mi to wychodzi, więc tak w grze, a nie potrafiłbym tego robić, okej. On dalej żyje, ale nie wiem, no, czy to jest cheater w końcu, czy nie? Sprawdźmy. Ostatni raz, Mati Benz. Okej, szykuje się do startu chyba. Gotowi, cel, start! Nie, no dobra, nie startuje coś. Nie, no patrz, no patrz, da się, da się, oj, dobra, spadł. Co jest? Jaka perełka poszła? No okej, dobra, zostawiamy go, niech będzie. Dobra, Spliffy, uwaga, Spliffy, czy to jest jakiś youtuber, widzowie? Mi się wydaje, że tak, co on robi? Aha, spadł.
Dobra. To było słabe. Pomińmy tą rękę. Mela ma flya, serio, ty! Mela ma flya, ej, a Mela sobie... Co jest? Co jest? Zaraz łapiesz bana! Ej, dlaczego ona... Dlaczego ona sobie lata? Widzowie, dlaczego? Co jest grane? Ej, ona sobie ewidentnie lata. Widzowie, patrzcie, fly, widzicie fly? Dragonek Games pokazuje, że ma inventory jakiegoś haka. Zaraz zobaczymy, o tutaj ktoś też go sprawdza. Dawaj, inventory haka, zobaczymy, co ma za haki. Coś tu lata. Ej, jakiś kompas, kurde, co to jest? Dlaczego ja mam takie ściny? Kurde! Naprawdę, nie wiem, czy to jest ja, czy ktoś mnie DDoSuje, może jednak jakiś cheater się wkurzył na mnie i mnie taguje, nie? Nie wiem, widzowie, trzymajcie kciuki, żebym jeszcze przeżył, bo dostanę bana. Na serio, ktoś też sprawdza go. Uwaga, chwila prawdy, let's go, tepnij się tam. <laughs> Jak nie mogę, tepnij się tam. Nie no, elegancja Francja. Mamma mia, tanta cara. Nie, wcale nie masz cheatów, kurde. Udaję teraz, że nie ma, nawet nie umie ten budować tak normalnie, nie? O, IVB7, on musi coś mieć, widzowie. Jeszcze Zomek sprawdza go, czyli admin. Pokaż skille. Co jest? Czemu on budował? Czemu on buduje, trzymając miecz w ręce? Widzicie to, widzowie? Co jest? What? Ej, co? What? Ej, nie, to już jest. Co jest? Co jest, kurde, ty? Ej, dobra, jak teraz zabiję tego typa. O, jaka walka cheaterów! What the fuck? To Kica też jest chyba cheaterem, co czy nie? Co jest? Dobra, dawaj, zobaczymy, co on zrobi tutaj. What? Ej, nawalają się. Sklepie go? Sklepie, jaka kilaura, dobra, nie. IVB7, masz kilaurę, jak nic, nie, nie wierzę. Patrzcie, ale nawalają się. O, ale deadnął. Heee. Loser. To co, trzeba będzie go zbanować, kurde, co ja tak się patrzę. Jeszcze jedna akcja, chcę to zobaczyć, chcę zobaczyć, o, jak on potrafi grać, widzowie, naprawdę, chcę zobaczyć to. Uwaga, dobra, ciekawe jestem, co zrobi. Dawaj flya, <laughs> kurde. Nie no, nie. No, dostałby bana, patrzcie, no nie patrzy się nawet na dół, a buduje, widzicie to? O nie, nie, dobra, nie, widzowie, to jest szef nad szefami. Zrobimy mu szapoba, patrzcie to. Dobra, pomożemy. Paha, deadnął, dobra. Pun I w BB7. Permanentny ban, cheaty, na zawsze.